Wszystkim. Dzisiaj będziemy robić walkę z niszczycielami. Z trzema, prawda?
No niestety tak.
Z trzema, ja go zmusiłem, bo on chciał niszczyciela, a ja chciałem trzy, więc będzie trzy. Chodź do mnie, Smurf.
Gdzie?
Chodź.
Kurde, potem trzeba na kreatywa wyjść, żeby to wszystko.
3, 2, 1. Raz, dwa, trzy. Halo, trzeci, o, dobra. Dobra, bierzemy, bierzemy. Ej, łatwo, łatwo.
Łatwo.
Nie jest tak trudne.
No.
Oni po prostu dużo zadają. Zabiję jednego.
Jednego?
Tak.
To zabiłem.
Drugi i trzeci.
Trzeci.
Ej, dobra,
Nie, to jest za łatwe. Teraz blazy, teraz dużo blazów.
widzowie, nie wiedzieliśmy, że to jest takie łatwe, więc będziemy walczyli z wszystkimi bombami, jakie już widzieliśmy.
Dużo blazów.
Pomóż, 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 pomóż.
Biegnę. Ej, czemu ty zrespiłeś tyle niszczycieli?
<laughs> Zginąłem. Zginąłem, widzowie, zginąłem.
Czemu ty zrespiłeś tak dużo niszczycieli?
Nie wiem.
Mówiłem, że jednak z blazami bijemy się.
Widzowie, po prostu mi się chciało. To miało być bitwa pod Grunwaldem, po prostu.
<laughs> A czemu dwóch na milion?
O kurde, ile ich tu jest?
Ej, las się pali. Las się pali.
Czemu?
Nie wiem, chyba ognista kula. Kurde, pomóż!
Ej, no las się pali. Widzicie, widzowie? Dobra, ej, zabiłem jednego. Tego niszczyciela. O kurde, oni są wkurzeni. O kurde, ty. O, wow, zadają, zadają, zadają dużo. Bardzo dużo. Ej, czemu to jest tyle ognia wszędzie? Co tu się tak paliło wszystko?
Nie wiem. A, blazy.
Blaze, no tak. Widzowie, chcieliście chyba taką walkę? No to macie już taką walkę. A, i oczywiście subskrybujcie kanał, przecież to jest za darmo. Czemu nie?
A za darmo to uczciwa cena.
No, za darmo to jest...
Jakby to ten Enzi powiedział.
Tak. Polecam kanał S.
Taniej się nie da, taniej się nie da.
No, to się taniej się nie da. To jest po prostu za darmo. Nic nie musicie za to płacić, nie musicie się logować.
Ej, co? Ej.
Wystarczy, że w mój kanał...
Nie no, zalogować się na YouTube no, trzeba.
Nie, nie trzeba.
Serio?
No, nie trzeba.
U mnie trzeba było.
No to u Smurfa było coś źle, ale no chyba, że źle mówię. No, uczymy się na błędach. No i po prostu wystarczy kliknąć.
Ej, nie no, to jest za łatwe.
Polecam. Za łatwe? Ja już jeden raz zginąłem.
Leciało na ciebie za dużo.
No.
A ja wszystkich prawie tu zabijam.
Dobra. Teraz będziemy walczyli z więcej.
No to było za łatwe. To było za łatwe.
Chodź tu do mnie. Gdzie ty jesteś? Patrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 12, 12. O kurde. Ła, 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 ła. O.
Blazy.
Żyję, żyję, żyję.
<laughs> Jeszcze.
Jakoś. Jakoś. Ja ciągle jem te jabłka. Ej, bo oni są w dziurze ze mną. Oni są w dziurze ze mną.
Ej!
Chodzić.
A, widzowie, widzowie, widzowie. Uciekłem, uciekłem stamtąd. Uciekłem z tej dziury.
Zabiłem jednego niszczyciela.
Jednego? To ich to jest 12. Ty.
I drugiego. A Blaze'ów jest 17.
Tosiek, ty. Tosiek!
Lub mniej.
Smurf!
No.
No zobacz za mnie!
Nie mogę.
Zobacz za mnie.
Zabijam Blaze'y.
O kurde, nie, ginę, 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 ginę.
Nie gin.
Dobra, jeszcze nie zginąłem.
W dziurze są.
Pff, no wiem! Ja je tam wypchnąłem.
Oj!
Idź tam, idź tam.
Nie!
Wpadłem, wpadłem też, wpadłem też.
Ja też.
Dobrze, dobrze, dobra, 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 biję, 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 biję.
Biję.
A ty zginąłeś?
Nie.
Bo jeśli oboje zginiemy, to przegrywamy. I musimy to na kreatywie zrobić.
Oj! Nic na kreatywnym.
Widzowie, co to jest? Co to jest? Co to jest? Dobra, zabiję dwóch. Dawaj, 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 pomagam ci, pomagam ci, pomagam ci. Dobra, jest.
Zabity.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden i blazy. Jeszcze jeden i blazy.
Blazy mogę załatwić.
No to ja załatwię tego dużego.
Ja ci pomogłem trochę.
Dobra, zabiliśmy. Blaze'a. Hyc, hyc.
Blazy teraz. Łatwe są.
No, nie, one nie są też takie trudne. Ej, widzowie, widzowie, jak widzicie,
Skończyliśmy.
to nie jest takie trudne. Wystarczy się trochę postarać.
Las spłonął.
Wiem właśnie.
Ej, jeszcze jeden jest.
Ej, no tam jest. Dobra, let's go.
Let's go, koniec.
Widzowie, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobał ten filmik. No i polecamy ogólnie nasz kanał.
I zabity.
Nasz kanał jest fajny. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiamy was oczywiście. Subskrybujcie, lajkujcie i tyle. Dziękuję.